Puk, puk, puk. I nic. Może nie ma go w domu, Janis. Jones R. Nie przebyliśmy całej tej drogi, żeby usłyszeć nie ma go. No otwieraj. Łup, łup, łup. Jones R. I widzisz? To on! Udało się! O rany, cyrk przyjechał. Słuchajcie, to nie jest dobra pora. Okej? Pokłóciłem się z dziewczyną. Jacyś kosmici próbowali mnie zabić. A teraz wy wyciągnęliście mnie spod prysznica. Więc cokolwiek sprzedajecie, spadajcie z tym gdzie indziej. Jasne? Hej! Dobra, łańcuch, który rozwaliłaś, kosztował 2 baksy. Oddajesz mi je. Baksy? Musisz nas wysłuchać. Mamy wiadomość. Jedyna ważna wiadomość to teraz ta, że macie 5 sekund, by zrobić wypad z mojego mieszkania. Raz, dwa, pięć. Uf.
Uf. Ostrzegałem. Uczyłem się od najlepszych. Hej! Ja także. Chciałam jedynie porozmawiać. U, R, K, H, H. Nie jestem w nastroju. Nie ruszaj się, albo ja, ja. Co ty? Odpuść to, Piz. On jest naszą nadzieją. Pamiętasz? Nie wrogiem. Słuchaj. Wyciągnę teraz coś, co mam na szyi. Bardzo powoli. Poskanuj to. Czym mam to skanować? Oczami? Nie. Twitasz. Angielskiego? Przeczytałam te dwie strony. Wyglądają one tak. Przybliżę wam je, żebyście je widzieli wyraźnie. Żebyście mi później nie mówili, że nic nie widać. Ja się dla was, widzowie, staram, jak tylko mogę. Tak te strony wyglądają. No i teraz sobie zaznaczę na następnej stronie, gdzie znowu będziemy czytać w sobotę. Zawsze to będziemy czytać tą książkę w soboty. Jak wam to codziennie mówię i tłumaczę. I widzowie, jeżeli wam się filmik spodobał, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Ja się już z wami żegnam. To na razie. Pa, pa.